Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu ze Stanów. Pomachasz ładnie? Dzień dobry. Em, troszeczkę mnie tutaj nie było, patrząc na to, że ostatnio tak się zebrałam e, do nagrywania, ale jakoś tak Luka nagrywał, e, a jeżeli on nie nagrywał, to sobie odpoczywaliśmy od kamer. Jak tylko przylecieliśmy do Stanów, to dostałam masę zapytań, czy odwiedzimy Kretkę. I uwaga, to jest właśnie ten dzień, że odwiedzimy Kretkę i cały czas do Charlie mówię: Charlie, odwiedzisz ciocię z Ameryki, jedziemy do cioci z Ameryki, dlatego że jak y, byłam w ciąży, to Kretka wysłała mi prezent dla Charlie, ubranka, buty i była tam kartka z podpisem od, cio- od cioci z Ameryki. I tak się cały czas śmiejemy z Luką, że jedziemy do cioci z Ameryki. Także mm, był taki plan, że wynajmiemy sobie dzisiaj samochód, taki wiecie, wielki, typowo amerykański i właśnie pojedziemy do Kretki, natomiast <laughs> Kretka jest niemożliwa i napisała, że ona po nas przyjedzie. Ona mieszka godzinę drogi od Miami i powiedziała absolutnie, żebyśmy nie wypożyczali samochodu, że dla niej to będzie przyjemność, że po nas <laughs> przyjedzie, także um, przyjedzie tym samochodem w sumie, co chcieliśmy wypożyczyć, także <laughs> na to samo wyjdzie, ale jeszcze będziemy mieć super kierowcę. Mm, także no, bardzo się cieszę z tego względu, że Kretka była pierwszą z takich vlogerek, które oglądałam i Luka również tak samo mówi, że jak oglądał jakieś filmy o Stanach, to oglądał kiedyś Kretkę, także, także naprawdę super. Wiem, że Kretka się również cieszy, że przyjeżdżamy, tak? Kupiłyśmy mm, prezenty dla dzieci, dla Wiktorii, kupiłyśmy kosmetyki w The Body Shopie, tak? Nie The Body Shopie, w Bath and Body Works, chodź pokażemy, jakie ładne. To jest, słuchajcie, mój ulubiony zapach. Jak będziecie w Bath and Body Works, to to jest po prostu najlepsze, co możecie kupić. No pięknie. Także kupiliśmy jej wszystko z, właśnie z tego zapachu. Pani dziękujemy. Tutaj jeszcze, zobaczcie, jest taki piękny, piękny zapach w ogóle ma, ale taki uroczy, um, co to jest? Żel do dezynfekcji rąk i takiego delfinka, w którego właśnie możecie włożyć sobie ten żel do dezynfekcji. Mi się bardzo Charlie podoba, ale już pani dziękujemy. To jest prezent. Dla Kaspra, dla syna Kretki kupiliśmy takie Play-Doh. Ja totalnie nie wiem, co dla takich chłopców, ale stwierdziłam, że Play-Doh to jest coś, co wszystkie dzieci lubią i <laughs> jest taka zabawna sytuacja, no bo wiadomo, że jak przyjeżdżamy do kogoś w gości, no to my zawsze, naprawdę zawsze komuś coś przywozimy i dla pana domu uważam, że najfajniejszym prezentem jest flaszka, także Luka pojedzie zaraz, pojedzie, pojechał już po tą flaszkę, a dla Kretki wymyśliłam, że kupimy jej w Sephorze kosmetyki do pielęgnacji, które ja bardzo <laughs> lubię i wczoraj pojechaliśmy, sprawdziliśmy, że jest jedna Sephora do godziny dwudziestej trzeciej. Trochę mi się wydawało to dziwne, natomiast no, tak było napisane w internecie, więc pojechaliśmy o dwudziestej pierwszej trzydzieści i niestety, to dziękuję, już powiedziałam, to jest prezent, to nie dla pani. Niestety była już ta Sephora zamknięta, także Luka dzisiaj z samego rana sprawdził, że Sephora jest od godziny dziesiątej, pojechał do Sephory i pocałował klamkę. Sephora jest od jedenastej, także wiem, że teraz pojechał po...
E, po ten alkohol e, i będzie czekał. Kredka ma po nas przyjechać o jedenastej, a on będzie tutaj jedenasta dwadzieścia, no ale chodź, ja cię puszczę, wiesz? Tutaj sobie rozrabiaj na dole. Także trochę mieliśmy zamieszania, ale wszystko jest na dobrej drodze. Mam nadzieję, że kupi to, co mu w ogóle wysłałam, bo wczoraj wieczorem jeszcze, wiecie, e, sprawdzałam sobie na stronie Sephory, co tam można jej kupić, także Luka dostał całą listę, pojechał i mam nadzieję, że wróci z tym, co mu wysłałam, bo to różnie też bywa. I super, naprawdę tak się cieszę, no bo wiecie, jaka Kredka jest, jest to naprawdę super kobieta e, i, i jest taka ciepła, otwarta, mm, od razu powiedziała, żebyśmy u niej spali, także będziemy spali. <laughs> Robimy grilla, mm, także zabieram was dzisiaj ze sobą. Ja się bardzo cieszę, że będą tam dzieci, także Charlie będzie mogła się pobawić, bo widzę teraz, jak przychodzi na przykład jakieś dziecko, to ona macha, chce się bawić, a te dzieci nie bardzo chcą się z nią <laughs> bawić, także dzisiaj będzie miała Charlie dzień z dziećmi.
Pani mi pomogła, jest wszystko, o co, o co mnie prosiłaś, nie ma tylko jednej maseczki i druga maseczka jest inna. W sensie tej samej firmy, ta...
Ale jak ładnie zapakowane.
Tak, na prezent. Ta sama firma, te, ten sam wygląd, tylko inny kolor, bo nie było tej żółtej.
Yy...
Ogólnie wszystko pokazałem pani, to co było, to dała, o tak.
Uuu, to jest mega. Dobra.
To dwie wziąłem. Dzień bąbel!
Cieszę się. Fajnie. Co w ogóle już Kredka była u mnie.
A, nie nagrywałaś?
Nie nagrywałam, bo już nie miałam kiedy, um, bo byłyśmy razem na parkingu, wiesz, zaparkować samochód.
Mhm. Okej.
Także teraz schodzimy na dół, zapakujemy się. Tak? I jedziemy do dzieci!
Si. Przytulaj ją, bo ona chce się przytulić, widzę to po niej. O tak, widzisz, tato wiedział.
Dobra, chodź, jedziemy.
Ta, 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 ta.
A tu Kredka z fotelikiem przyjechała.
Dobrze, idzie, idziemy szybko, mamy, mamy dwie godziny do Fame M M A, więc jeszcze muszę wykupić. E, i będziemy oglądać.
Musimy do sklepu wjechać. Dobra, bierz te rzeczy.
O kurde, no to szybko.
Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że za każdym razem mamy coraz więcej bagaży.
Jesteś cyganka po prostu.
Nie jestem cyganką, musimy kupić walizkę. Tutaj jest tyle niepotrzebnych toreb, ale jestem dumna, że kochanie pojechałeś do Sephory, wszystko ogarnąłeś i wszystko mamy.
Dziękuję bardzo za uznanie.
<laughs> Szybko w miarę ci poszło, co? Najgorzej z tym czekaniem.
Bo wiesz, no, było, było otwarcie od jedenastej, ja bym to zrobił w pół godziny.
Jedziesz do dzieci, nie podjadaj dziecku ciastek.
Przestań, bardzo dobre.
Powiedz, jadę do dzieci, dzieci, uhu, kto tu przyjechał? Dzień dobry!
Dzień dobry w końcu!
<laughs> Słyszałaś, Lukę? Ciotka, otwieraj bagażnik. Taką furą to my możemy jechać wszędzie. Może poprosimy Kredkę, żeby nas do Polski zawiozła. Mysza, poprośmy Kredkę, żeby nas do Polski podrzuciła.
Co?
Poprośmy, żeby nas do Polski podrzuciła takim samochodem. Zapakujemy wszystko na spokojnie, w torebeczkach.
Nie da się przejechać, wiesz?
Nie, no możesz na prom wjechać. Przyszłaś pomóc?
Przyszła po moją Kim Kardashian. Lepiej. Lepiej powiedz, lepiej.
Kto to przyjechał? Ciocia z Ameryki, ta, która ci prezenty kiedyś wysłała.
A jeszcze będą.
O nie!
Oj tak.
O nie!
Jeszcze cię musi zapiąć, wiesz? Zobacz, tu pyk. O, pyk, zobacz, jak fajnie.
Wow!
Dobra, żebyś była bezpieczna, wiesz? Tutaj ci muszę jeszcze do góry. Dobra, jesteś super.
I've been trying my best not to think about you, but you're stuck in my I've been hypnotized by you.
Co to jest, Charlie?
No do Miami akurat.
No, no przecież.
Ciocia oszalała.
Jak zadowolona.
Co? Pokaż.
Zaraz założymy.
It's a bathing suit.
Jezu, jak to wygląda, to jest szaleństwo. To, to piękne.
A to jest takie na fourth of July,
Mhm.
No.
nie?
Charlotte mówiła tak, jest bathing suit.
Ale to jest po prostu niesamowite. O nie, kroksy. O nie.
No Jezu. Wow.
To ona ma, wiesz co, mniejszy rozmiar, więc super, akurat będzie miała na później.
O, no to dobrze, bo ja się bałam, żeby...
Ale wiesz, jak w nich chodzi? Jak krasnolud jakiś.
Ona jak, jak dostaje, jak kroksy nosi, to tak stawia nogi, wiesz, jak, jak ptak, nie?
Szalona. Jakie piękne, zobacz. Jezu, jakie piękne.
Nie kuma.
Ja, musimy jakąś walizkę kupić w ogóle.
No, no to już na pewno.
Gdzieś czegoś na rzeczy.
To już widzisz jak cygany, nie?
Popatrz, co tu masz.
Jeździły z tymi.
Jezu, Boże, czy ty, Kretka,
W reklamówkę, nie?
Boże święty Panie.
oszalałaś?
Boże,
Święty pan.
Boże, jakie piękne, zobacz co ta ciocia oszalała.
no lato idzie, no to będzie miała od razu, no.
Wiesz, że wystarczyłoby, jakbyś jej kupiła książeczkę na urodziny, jak już chciałaś coś zrobić.
Ale to się nie da, no.
Ale to wiesz, jak to jest. To jest...
No jest.
O Boże, co ty tu masz? O Boże, Boże, co to jest? Co to za cytrynkowa dziewczynka będzie? Uwaga, jest trzecia torba.
<laughs> No to się nie da, no.
Jest kartka na roczek.
Ale wiesz, co jest najgorsze, że muszę ją podpisać.
Jak się cieszy to.
Podpisać kartkę musisz?
Tak, zapomniałam.
Spoko.
Aż mnie szczęka boli ze śmiechu.
Super!
Ale to są specjalne flamastry, które nie malują wam po meblach, więc to jest po prostu rewelacja.
Z wodą. A to dziękujemy. To dziękujemy ci bardzo.
And this is um, what it looks like.
To może zaraz będziesz malować.
Takie świecące, no.
Zobacz, jak ładnie.
We there's only two. We there's like a mermaid one and like a unicorn one.
Będziecie zaraz, pomalujecie zaraz?
Yeah.
I love you, Charlotte. Boże, ile prezentów, Kretka.
No roczek, wiesz, się ma raz tylko w życiu.
Raz w życiu, dokładnie.
Wait, look at the end though.
Pokaż.
Ale zobacz to.
Wait, I wanna open it.
Co tam jest?
To Wikusia wszystko wypełniła.
O. O.
O, co tutaj jest napisane? Cute, cool, happy, sweet.
No jaka jest Charlotte, nie?
Mhm.
Mm, ty tak narysowałaś?
Yeah.
Mm, popatrz.
Potem mamy dwie i pół
Oszalałaś, Kretka. I ile,
Piękne, prawda?
godziny stąd, nie?
ile można było rzeczy kupić, powiedz mi?
Także wiesz, ja na przykład, wiesz, jadę tam, potem śpię, wiesz, na tym i dopiero zjeżdżam, wiesz, nie?
Jeszcze płaszczyk jest, no na każdą porę roku.
To, to też.
Szaleństwo. Słyszałam, że to taty ulubiona zabawka.
Lub kocha.
Tata kocha, jak w dywan się wsadza. Różną taką plastelinę.
A, naj, a najbardziej kocha na przykład jak wsadza w dywan i później się je, wiesz, jak coś jest, jest, wiesz, z buzi wyciągasz, nie?
My jeszcze tego, słuchaj, nie doświadczyliśmy, ale wszystko przed nami.
No.
Przytulicie się ładnie?
Na hypie. Jak długo śledzisz federację? Od samego początku?
Kasperek?
O.
Ojoj, zobacz!
Oj, chyba nie bardzo.
Nie, bo ona mnie szarpie, bo ona się tak nie, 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 czu, nie ma czucia.
Delikatnie musisz, wiesz? Zobaczcie, jaki intruz. Ktoś nam do domu się próbuje włamać. Ja się troszeczkę boję ciebie jeszcze, wiesz? O, jaka to jesteś cudowna psina. No, ogromna. A tutaj muszę wam pokazać, co Kretka przygotowała. Happy birthday! Woohoo!
Też pomagałeś szykować? Przepięknie, dziękujemy bardzo dla Szarlotki na urodziny. Kredka jest po prostu szalona z takimi rzeczami. W środku też, słuchajcie, są dekoracje, zaraz wam pokażę. Ale duży piesek. Nie boisz się go? Taki, nie? Taki wielki? Taki wielki pies? Piękny. I tutaj, zobaczcie, mamy jeszcze takie dekoracje, balona. Już nie wspomnę o prezentach, ale to już pokazywałam wam wcześniej, także Kredka, dziękujemy ci bardzo jeszcze raz.
Jeszcze będzie torcik, dlaczego mamy fancy.
No słyszałam właśnie, a wiesz, że w końcu nie, nie udało nam się zdmuchnąć świeczki z nią? Więc pierwszy raz będzie na roczek.
O, ale zobacz, to będzie gwiazdka.
Piękne.
I to nie parzy, nie parzy.
Szalona jesteś. <laughs> Spójrz, jaki ten pies jest ogromny. Nie boisz się pieska? Jakie piękne oczko ma. Pokaż oczy. <gasps> Takie niebieskie oczko. Ty się nie boisz takiego pieska? Jak to jest możliwe? Tak? Tak o, po prostu się nie boję.
Ty, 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 ty.
<laughs> Perfekcyjna pani domu.
No.
Kura domowa typowa.
<laughs> Pięknie wygląda. Naprawdę jeszcze nie jadłam takiej pizzy.
Ja czy, czy pizza?
Ty, pizza tak sobie, powiem ci. <laughs> Nie, pizza wygląda świetnie. Ja jeszcze nie miałam okazji jeść takiej z grilla. Nawet na to nie wpadłam, wiesz?
Ale jest, słuchaj, całkowicie inaczej, inaczej smakuje. Tak jakby z pieca, taka prawdziwa pizza.
No, no.
Jeszcze fajnie można na przykład, wiesz, samo ciasto zrobić i wtedy takie, tak jak we Włoszech jest naprawdę, że wiesz, surowe te składniki kładziesz, nie?
Mhm. Nie, super. Bardzo ładnie pachnie w ogóle już.
No.
Ona chyba już jest, czy nie?
No właśnie też mi się tak wydaje, jeszcze muszę ją przekroić, wiesz?
Jaki tutaj, jaki masz sprzęt?
No ja jestem, tak, przygotowana.
Szpadel taki. <laughs> Boże! Zobacz, jaka gwiazdeczka! I musisz dmuchać!
Wika, śpiewamy sto lat.
Sto lat, sto
Sto lat.
Sto lat.
Niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat. Niech żyje, żyje nam.
Dmuchniemy razem?
Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam.
Nie.
Niech żyje nam.
Nie, nam dmuchaj!
Szarlotka! Dmuchamy! Brawo, zdmuchnęłaś!
Udało się!
Udało się!
Brawo! Uważaj, może gorąco, czy nie?
Czekaj. Nie, bo to są zimne ognie, wiesz?
Wow!
No to zimne ognie, Ania.
Co się stało z jednorożcem?
Kacper Drwal.
Został pokonany.
Dobra, będę
Urodzinowy tort. My tego nie zrobiliśmy, to chociaż Ania, no.
Tak.
Było włączone?
Ciocia.
Ciocia zadbała. Ciocia z Ameryki. Proszę.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Roczek, Boże.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
A widziałeś ten napis na ogrodzie?
Widziałem, wszystko piękne.
Hey, all the suffering and pain got me feeling so blue.
'Cause when it was us, I was never enough. Girl, you got me thinking
Wow! To pierwszy raz jej jest, wiesz, w takiej huśtawce.
Serio?
Naprawdę.
No kiedyś musi być ten pierwszy raz, no.
Gdzie pierwszy raz jest?
Marek zapakował.
Ale Marka lubią dzieci, wiesz?
Super! No widzę właśnie.
On jest taki, że...
I was messed up, pushing me down instead of pulling me up.
Dzień dobry, dzień dobry. Co to, zostawiłaś mnie na dwie godziny prawie. Na całą galę Fame M M A. Z tobą gdzieś, z tobą gdzieś w gości pójść to wstyd i hańba.
Tak. Ale godzinę.
No może godzinkę, trochę więcej. Piąteczka tatusiowi, proszę.
Powiem ci, że miałam tak, że przez to, że mnie tak głowa bolała, wzięłam ten proszek i odleciałam tu z nią.
Cześć. No bo tak też jest po proszkach. Proszę, wstawaj, przejmujesz kamerę. Vlog live, vlogerka modowa.
A co wy tam robicie?
No walkę, Don Kasjo walczy.
Uuu. A, bo ty Fame M M A oglądasz.
No, trzymaj. Pa, pa.
Pa! Wstajemy, idziemy tam.
Pa, pa. Tata, pa, pa.
Kolacja już wjechała, kanapeczki. Dobre kanapeczki? Ciocia zrobiła? O, dobre.
<laughs>
Cześć! Jedziemy zaraz do sklepu. Do jakiego? Kredkę?
Terże Boutique.
Teraz, żeby...
Pierwszy butik. Target?
A tak mówią Amerykanki.
Tak zwany Target.
Tak, ale Amerykanki tak mówią, nie Marek?
A my w jakim byliśmy ostatnio? W Walmarcie.
Walmart.
No to Target i
No.
Widziałam w Walmarcie.
Walmart to takie naj, dwa najbardziej popularne, które znam.
Tak, tak, tak.
Ale wiesz co?
Kilka osób się dziwiło, że tak się jarałam takim sklepem.
Bo w całych Stanach są, bo na przykład Publix jeszcze jest, ale Publix jest tutaj tylko na Florydzie i teraz otworzyli na przykład yy, w
To tego nie znam już.
W North Carolinie.
północnej Karolinie, no.
Mhm.
A, to widzisz. A ty zanim tutaj przyjechałaś, znałaś te sklepy? Walmart czy Target? Czy jeszcze nie?
Walmart.
Nie.
Nie.
Bo ja tak jak znam i oglądam, to zawsze chciałam jechać. Wiesz, ludzie mówią nienormalne, jedzie do sklepu nagrywać, ale mi się bardzo podobało.
Przepraszam, ja odcinek na przykład o Walmarcie nagrałam cały i wszyscy bardzo lubią.
No bo to jest ciekawe, co?
<laughs>
Duży, no, możecie wbijać do kredki na taki odcinek. O Boże.
Ciotka.
Ciotka. No już tak.
Nie zapatrz się. Nie, nie patrz, Ania, nie patrz. Nie patrz.
Co nie patrz?
Ale on mówi ciotka na
Bo jak się, jak się
Aha.
Wigilię.
zapatrzysz, to znaczy, że kolejne bobo będzie. Chciałabyś mieć kolejne?
Siostrę albo brata?
Siostrę.
Nie, <laughs> już się podniosła. Co ty tam? Spałaś z kanapką? Dzisiaj Play-Doh było grane i chyba troszeczkę e, troszeczkę spróbowała, ale szybko zareagowaliśmy, tak?
Ulubione moje.
Oj, Bogu.
Tak?
Co to za życie, jak się Play-Doh nie spróbuje?
<laughs> Wyszliśmy przed dom i zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Jak z takiego typowego amerykańskiego filmu, a nie? No mega. Czy ten pan nas puszcza? A, idziemy.
Tak, on chce skręcać, widzisz?
Jesteśmy pod Targetem.
I co, to, to, to fajnie w sensie?
Uhu. Tak, mi się to podoba.
<laughs> Znaczy mi też w sumie.
Także zaraz zobaczymy, musimy jakieś kupić rzeczy jedzeniowe.
A ja w ogóle zamknęłam kamerę.
Musimy kupić flaszkę dla Marka, bo cały czas o tym mówimy.
Tak. Jesteśmy bez prezentu na razie, no.
Bo Lu- Luka miał to za...
A, to czekajcie, to my mamy tam alkoholowy.
Luka miał... No to później tam pójdziemy, tak?
Dobra, to pójdziemy później, to nie ma problemu.
Bo tak jak mówiłam, dla wszystkich wszystko mieliśmy, a Luka nie zdążył kupić tej flaszki, także musimy pojechać...
Nie, bo jeszcze jest wcześniej chyba, nie?
Musimy pojechać po flaszkę jeszcze, żeby każdego zadowolić.
Znaczy pójdziemy, no tutaj obok jest, nie?
No tak, tak. Nie dość, że Target, to jeszcze zobaczcie. Z kredką z Ameryki. Zobaczcie, ile tutaj jest kwiatów. Ja tak uwielbiam, wszystkie pachną przepięknie, ale najbardziej czuję tutaj moje ulubione, ukochane lilie. I w środku też, zobaczcie, tak jak byliśmy w Walmarcie, był em, Subway. Tak tutaj możecie sobie wziąć kawkę w Starbucksie i iść na zakupy. Najbardziej zdziwiło mnie, <laughs> przechodząc teraz, że są tutaj kosmetyki Pixi. Pixi ja kojarzę, że są zawsze w Sephorze i uwielbiam je, a tutaj są normalnie, zobaczcie. Tak jak u nas, nie wiem, jest L'Oreal w, w Carrefourze czy w Tesco, tak tutaj jest Pixi, mega. To jest mój ukochany, ulubiony tonik Glow, ale jeszcze miałam inny niż Glow, nie ma go chyba tutaj. A, ten z witaminą C, mega są. Nawet mam ze sobą go na wyjeździe właśnie. Tak się zajęłam pokazywaniem kosmetyków, że zgubiłam i Anię, i Lukę i nie wiem, gdzie są. <laughs> Serio, chodzę już tak pięć minut i ich szukam i ich nie ma nigdzie. Nie mam telefonu ani niczego. Chyba beze mnie nie wyjdą, co? <laughs> Halo! Luka! <laughs> Polka na wakacje. Luka! Minęło już dziesięć minut, serio nie ściemniam, nie mogę ich znaleźć. Chodzę wszędzie już. Zamiast kupować sobie fajne <laughs> rzeczy tutaj, to ich szukam. dziesięć minut was szukam. Byłam tam, krzyczałam cały czas Luka, Luka.
A kto się zgubił? Zobacz, popatrz na nas, jesteśmy tutaj w trójkę, kto się zgubił?
Daj spokój. <laughs> Mama!
Patrz, jak już się biedna zestresowała.
Mama.
Mama! Sto razy lepsze rzeczy są tutaj niż w Walmarcie.
Powiedziałem to, powiedziałem to Kretce i ładniejszy w ogóle, lepszy.
Ładniejszy, większy wybór, fajniejsze rzeczy. Wiesz w ogóle, jakie są fajne?
Tak, taki czystszy też, nie? Wszystko.
Kredka, ja jestem w szoku, jakie fajne ubranka tutaj są dla dzieci.
O, o. A jakie są fajne rzeczy do domu?
Tak jak pójdziesz sobie do... do domu, to ja zobaczę, ale tak jak pójdziesz do Tesco, nie wiem, do Carrefoura, w życiu takich rzeczy nie dostaniesz.
Tak. Ja w ogóle Target kocham na święta czy na Halloween, jakie tu mają fajne dekoracje.
Super. Bo są fajne rzeczy. A, to...
O, na święta.
Eee.
No ja już mówiłam o tym, że my byśmy razem na, przed świętami, to wiesz.
Już byśmy nie wyszli. Nie wyszlibyśmy stąd.
Zbankrutowałybyśmy tutaj.
Ale Walmart też ma bardzo fajne te
Karnet trzeba.
No ale powiem ci właśnie, że teraz tak jak porównuję, może akurat byliśmy w takim gorszym Walmarcie, nie wiem, natomiast
dekoracje. Bo w Miami są te...
gorsze.
Tak.
Brudnawym byliśmy, wiesz? Takim brudnawym, takim bardziej jakby
Tutaj jest o wiele, wiele fajniejszy sklep.
No.
hurtownianym.
Ja ci powiem tak, ja Walmart na przykład polubiłam y, tam właśnie w północnej Karolinie.
Tam jest fajny, tak? No to widzisz.
Tam jest dużo fajniejszy, ładniej są te rzeczy <laughs> poukładane, a tutaj wolę na przykład Target, chociaż w Walmarcie Jest dużo więcej produktów świeżych.
Mhm.
Warzywa, owoce.
A tutaj mniej.
A tutaj na przykład to przyjeżdżam sobie o dekoracje zobaczyć, do domu coś, właśnie jakieś ubranka.
Aha. Czyli takie...
Ale też niektóre rzeczy mają, co na przykład...
No, no, no. Nie, ubranka są super, powiem ci.
Tak.
Cały ten tutaj... W ogóle byłam w szoku, Pixi jest. Wiesz, jak ja kocham Pixi? Pixi jest w Sephorze u nas w Polsce.
Tak?
A tutaj jest normalnie, wiesz...
O, no widzisz. Tak, jest cały... Ale w ogóle Target kiedyś miał dużo więcej kosmetyków, dużo fajniejszych, ale nie wiem czemu, nie wiem, czy się nie sprzedawały, że...
Szok. Zobaczcie nawet tutaj, ile jakieś na ogród. Spójrzcie, na przykład dziecięce rzeczy. Pokażę wam kilka takich ubranek. To sami zobaczycie już, że są naprawdę bardzo ładne i ciekawe. To jakie super. O matko, to może bym mogła Charlie wziąć. Super. Mega, naprawdę. Ja coś muszę Charlie kupić, bo są takie ładne ubranka, że nie mogę wytrzymać.
Nie ma problemu.
Boże, jakie tutaj są ładne ubranka. To dla takich babiczków malutkich. U góry jakieś kokardeczki. Naprawdę jestem w szoku, jakie ładne rzeczy. O Boże, a to co, taka czapeczka? Flaming. Biorę tak, taką. Ładna?
Bardzo ładna.
Zobacz, taka. Takie body.
Bardzo ładna. Tak, żeby szybciej, wiesz, wszystko ładne i weźmiemy i pójdziemy, no.
Ładne?
Tak, piękne,
I takie coś?
Bo Luka jest głodny.
wszystko. Tak.
Zobacz, jeszcze taki komplecik.
<laughs>
Wszystko jest przepiękne.
Mega, naprawdę, jestem w szoku. Teraz akurat przyszliśmy na taki dział z rzeczami do domu. Naprawdę mają tak piękne rzeczy. Tutaj jesteśmy teraz na dziale yy, Magnolia.
Magnolia ta firma się nazywa, nie?
To są, to jest para, która przerabia, tak?
A oni...
I mają jakiś program?
Tak, to jest małżeństwo, oni mają program Fixer Upper na tym, na H G T V, to wiem, że chyba w Polsce jest też H G T V.
Jest, no.
No, no to...
I tutaj są wszystkie rzeczy od nich, ze sklepu. Dlatego takie ładne rameczki. Tutaj troszeczkę się czuję jak w T K Maxie, wiesz, idąc.
Tak?
Tak, no. Takie jest moje odczucie.
So tell me what I'm supposed to do just to be alright. Girl, you got me thinking I was messed up, messed up. Yeah.
Powiedz dlaczego na fladze amerykańskiej, znaczy co oznaczają gwiazdki i paski na fladze
No.
To są
amerykańskiej?
Gwiazdki Stany.
Stany. Stany, zjed- Stany.
No.
Gwiazdki to Stany.
A paski?
A pamiętasz ile jest Stanów?
pięćdziesiąt?
No dobrze.
A, widzisz?
Jeszcze muszę sprawdzić, ale tak mi się wydaje, że dobrze.
Nie. Chcemy taki zestaw wziąć Markowi cygaro i rum, który lubi.
Marek bardzo lubi cygara, zapraszam. Zobacz, tam się nawet suszy fajnie.
O, ale fajnie pachnie.
No, cygarem.
Które cygara?
No, ja właśnie nie wiem.
<laughs> No to wiesz co?
O, takie!
Teraz jesteśmy w takim sklepie mm, z alkoholem głównie. Z takim bardzo monopolowy, ale taki ciekawy monopolowy.
Monopolowy tak zwany.
Naprawdę jest spory, także coś fajnego na pewno tutaj wybierzemy. Masz już jakieś?
Tak, tak, taki osiemnastoletni jakiś ładny, podobał mi się.
Fajnie wygląda. Teraz masz za zadanie wybrać cygaro, <laughs> bo Kredka nie wie jakie.
Ale to co jest, skąd jak ja nie palę nawet. Ładną taką miętką mi tu pachnie, nie?
No takim
Czujecie to?
Bo to zobacz, bo to tam cygaro, zobacz, wisi, suszy się.
przyjemnym zapachem.
O to, oho, o.
<laughs>
Wino.
Matka, co jest?
Halina w Ameryce.
Ona po prostu tutaj, tutaj się położyłaś, tak?
Dzisiaj tak z, samo z samochodu zleciałam, wypadłam już wysiadając. Coś później znowu złego zrobiłam.
Uważaj, bo Niunia tak samo zrobi.
Teraz usiadłam tu, spadłam, no po prostu...
No i tak nie pisane ci.
Ameryka nie dla mnie. <laughs> Takie bajery. Się przy, przyłapałam jak jesz. Zobaczcie, jaka piękna sałatka ze stekiem.
Uśmiechnij się, Ania.
Przygotował Marek, jak nas nie było, Ania sałatkę. Będziemy sobie teraz siedzieć, dlatego już chyba kończę tego vloga. Zobaczę, może coś później dogram w pokoju, natomiast teraz już skupimy się na sobie.
Tak myślę.
<laughs>